Powiat pruszkowski wydał przewodnik prezentujący najciekawsze atrakcje turystyczne naszego regionu. Prace nad książką trwały rok. Znajdziemy w niej zarówno te bardziej, jak i mniej znane muzea, zabytki, pomniki oraz miejsca pamięci cenne pod kątem historycznym i edukacyjnym. Przewodnik został wydany przed majówką nieprzypadkowo. Znajdziemy w nim bowiem także wiele miejsc, w których możemy spędzić czas na łonie natury. To na przykład różnorodny park w Brwinowie z ogrodem botanicznym, placami zabaw oraz pluskowiskiem, czy też teren rekreacyjny przy stawie Smuk w Nowej Wsi. Przewodnik odkrywa także ukrytą wśród łąk i lasów Owczarni perełkę, otwarty dla wszystkich ogród rzeźb Soriano, w którym znajdują się charakterystyczne rzeźby kultowego meksykańskiego artysty.
Pomysł narodził się w czasie podróży służbowych po powiecie pruszkowskim. Odwiedzając nasze miasta i gminy, doszedłem do wniosku, że tych wspaniałych miejsc jest tak wiele i są tak nieznane i nieupowszechnione wśród naszych mieszkańców, w naszej świadomości, że rok temu postanowiliśmy rozpocząć przygotowania do tego projektu. Zwróciliśmy się do wszystkich gmin naszego powiatu z prośbą o wytypowanie 6, 7, 8 najwspanialszych miejsc, które chcieliby polecić. Właśnie w każdej gminie mamy wspaniałe obiekty, które chcielibyśmy Państwu polecić. Dodatkowym atutem tego przewodnika jest fakt, że właściwie do każdego z tych obiektów możemy dojechać rowerem. Możemy w ciągu godziny dojechać do najodleglejszego miejsca i korzystać z tego rzeczywiście świetnego przewodnika, który pomoże Państwu poznać naprawdę wspaniałe zabytki, obiekty, które nie tylko że są, ale się rozwijają, wzbogacają swoje ekspozycje. Odwiedziny w tych miejscach to były dla mnie niespodzianki. To były takie zaskoczenia. Jednym z największych były odwiedziny w Muzeum Pożarnictwa w Nadarzynie. Nie wiem, jak wielu mieszkańców wie o tym, że jest takie muzeum w naszym powiecie, świetnie przygotowane, z olbrzymią ilością eksponatów.
Czy ten przewodnik w wersji książkowej można pozyskać, czy tylko w wersji elektronicznej?
W tej chwili jest powszechnie dostępny w wersji elektronicznej. Wersja książkowa niestety się kończy. I będziemy się starali go dodrukować i upowszechniać.
Przewodnik w formie elektronicznej można pobrać na stronie internetowej powiatu. Książkowa wersja ma być dostępna na niektórych imprezach plenerowych, gdzie organizatorem lub patronem jest Starostwo Powiatowe.